Cześć, cześć! Dzisiaj jednozdaniowa inspiracja, która być może pomoże Tobie lepiej podsumować poprzedni rok, ale też może będzie takim punktem, który chciałbyś umieścić w planowaniu kolejnego, jeśli chodzi o Twoje kompetencje analityka biznesowego. Zapraszam. Inspiracja dzisiaj wzięta z książki AgileBA, Agile Business Analysis Handbook, konsorcjum D S D M. No i tutaj w tym opracowaniu bardzo fajnie przedstawiona jest rola zwinnego analityka biznesowego. Jedno z takich krótkich zdań, a nawet <laughs> równoważników, które chciałabym zostawić z Tobą, no to jest tutaj właśnie na samym początku w przedstawieniu roli analityka biznesowego, czyli co ten analityk powinien robić, kim powinien być, o co powinien dbać. Mamy tutaj taką listę rzeczy, o które warto, które warto wziąć pod uwagę. No i mamy tutaj coś takiego jak Discovery and Definition of Cost-Effective Valuable Solutions to Business Needs, czyli odkrywanie i definiowanie takich rozwiązań, które są efektywne kosztowo, wartościowe, właśnie po to, żeby odpowiadać na potrzeby biznesowe. I to, co zwróciło moją szczególną uwagę i myślę, że to jest bardzo ważne w pracy analityka biznesowego, o czym być może nie każdy z nas pamięta, no to to, żeby rozwiązania były efektywne kosztowo. My często skupiamy się na tym, żeby zrozumieć I T. Jeśli pracujemy w zespole, no to rozumiemy nasz biz-, rozumiemy nasz zespół, rozumiemy to, na czym zależy naszym deweloperom, kiedy oni są niezadowoleni, to bardzo szybko się o tym dowiadujemy i wykrywamy, że na przykład jakieś rozwiązanie będzie nieeleganckie, będzie jakimś workaroundem, który później trzeba będzie odkręcać albo będzie trudny w utrzymaniu. I często pracując w zespole my wychwytujemy, że to jest niefajne dla naszego zespołu, więc optymalizujemy rozwiązania pod to, żeby one były właśnie eleganckie i zadowolo-, żeby dawały zadowolenie naszym kolegom, z którymi pracujemy na co dzień. Jeśli też jesteśmy blisko biznesu, to często rozumiemy, co to znaczy wartościowe, że to da, dla, da więcej wartości, że to będzie fajne dla naszych klientów, użytkowników czy dla naszych odbiorców biznesowych. Natomiast to, co jeszcze jest ważne, no, że wszystko to, co tutaj próbujemy wybalansować, powinno być efektywne kosztowo. I myślę, że to bardzo warto sobie zapamiętać, podkreślić i wziąć do serca, no bo często jest tak właśnie, że skupiamy się na tym, żeby to było eleganckie techniczne, technicznie, żeby to było też może jakieś fajne, wartościowe dla naszych odbiorców. Natomiast to ma również być, te, te rozwiązania, które tutaj rekomendujemy, mają być efektywne kosztowo. Skoro pracujemy w firmie, no to ta firma musi działać, musi się rozwijać, musi się po prostu jej opłacać prowadzić biznes. No i ze wszystkich tych rozwiązań, które proponujemy, no to warto za każdym razem też wziąć pod uwagę, jaka będzie tego cena.
Nie zawsze jest tak oczywiście, że najlepsze rozwiązanie to to, które jest najtańsze, ale też może być tak, że to, które przychodzi nam pierwsze jako do głowy, pierwsze do głowy, jako to dobre rozwiązanie, które akceptuje nasz zespół albo na przykład właśnie też strona biznesowa, może być tak nieproporcjonalnie drogie, że nawet mimo tego, że inne nie będzie tak doskonałe, to jednak patrząc na stosunek kosztów do korzyści, no to i tak opłacałoby się wybrać inną drogę. Więc zachęcam do tego, żeby te koszty brać pod uwagę. Jeśli masz to doświadczenie, że prowadzisz też swoją firmę, swoją działalność, albo po prostu jesteś osobą, która ma silnie zakorzenione te takie kompetencje również finansowe, czy to w zarządzaniu budżetem Twoim rodzinnym, swoim osobistym budżetem, tym domowym, no to też bierzesz to na pewno pod uwagę i zachęcam Cię do tego, żebyś pamiętał o tym, kiedy analizujesz również biznes odbiorców. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.